Dnia dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Związku Radzieckim, czyli na terenie dzisiejszej Ukrainy, w wyniku przegrzania i wybuchu czwartego reaktora doszło do emisji ogromnych ilości substancji radioaktywnych do atmosfery. Była to rzecz jasna największa katastrofa nuklearna w historii, której skutki odczuwane są do dzisiaj. Bezpośrednią przyczyną eksplozji były błędy operatorów i wadliwa konstrukcja reaktora R B M K. W wyniku wybuchu i pożaru doszło do skażenia obszaru o promieniu setek kilometrów. Władze radzieckie początkowo próbowały ukryć katastrofę, jednak wzrost poziomu promieniowania wykryto w Skandynawii, co zmusiło Związek Radziecki do przyznania się do awarii. Setki tysięcy ludzi zostało ewakuowanych z okolic Czarnobyla, a miasto Prypeć stało się miastem widmo. Do dziś teren wokół elektrowni pozostaje zamkniętą strefą. Koszty katastrofy obejmują wydatki na dekontaminację, budowę specjalnego sarkofagu nad reaktorem, koszty zdrowotne dla dotkniętych promieniowaniem oraz utracone dochody z terenów, które nigdy nie zostaną ponownie zasiedlone. Łączny koszt oszacowano na dwieście trzydzieści pięć miliardów dolarów, co czyni katastrofę w Czarnobylu najdroższą w historii.